Dzisiaj na warsztat bierzemy głowicę Light for Me Spot Prism Smart, czy jakoś tak się nazywa. Będziemy montować w niej D M X bezprzewodowy, Wi-Fi, taka płyteczka, Chinol oczywiście, antenka, kabelek, kabelek do antenki, jest jeszcze instrukcja. No i powolutku szykujemy się do najpierw do rozebrania tej właśnie głowicy. No pierwsze co, to muszę poszukać miejsca, gdzie tą płytkę zainstalować. Widać tutaj troszkę ciasno jest wszędzie. Tu jest płytka, tu jest druga płytka, tam są łączniki. Nie za bardzo gdzieś jest gdzie. Myślę, że jedynym miejscem, gdzie można byłoby ją wcisnąć, jest ta ścianka. Wlazłaby tutaj o ta płyteczka ładnie w to. Tak sobie myślę. I tutaj to jest ta część obudowy, która przychodzi tutaj, o. Więc myślę, że na tej ściance tu, już sobie odrysowałem, powinna mniej więcej wejść. Mniej więcej wejść. Także tutaj będziemy to robić. Więc trzeba odwiercić odpowiednie otwory, żeby ta płyteczka schowała się, schowała się ta dioda i ten mikrostyk tutaj ładnie. Do tego przygotowałem sobie wcześniej taki szablonik. Szablonik ma dziureczki już nawiercone, z linijeczki zrobiłem. Tu sobie go zaraz przykleję i odwiercę dziurki zgodnie z szablonikiem. Ale zanim odwiercę te otworki, muszę wiedzieć, w którą stronę najlepiej tą płytkę skierować, bo przewody nie są aż tak bardzo długie, że sięgną wszędzie. Więc będę musiał szukać yy, zasilania pięć wolt, masę i złącze D M X-owe wyjściowe. Złącze D M X-owe wyjściowe jest, tutaj przyświecę latareczką, jest tutaj. To cztery śrubeczki do całej mi wyjdzie i to sobie przylutuję ładnie do płytki. Ale musimy znaleźć jeszcze pięć voltów gdzieś na tej płyteczce tutaj, o. Masa to nie problem. Więc najpierw poszukam, gdzie mam te zasilania. Odkręcamy dwie małe śrubeczki T O. Jak odkręcimy, ta cała płytka się zluzuje i dalej będę szukał, gdzie jest to zasilanie. Chyba będę musiał to podłączyć do prądu. Chyba że gdzieś jest opisane. Zobaczymy. Odkręciłem te śrubeczki, które były tutaj, o, tych podstaweczek i mamy teraz na wierzchu całą tą płyteczkę ładnie widoczną. I tu już widzę, że tutaj mamy D M X, więc kabelki wlutujemy sobie z D M X-owe tutaj i tutaj mamy jakieś złącze. Łączymy to do prądu i pomierzymy, gdzie tu jest masa, gdzie tu jest, gdzie tu jest zasilanie pięćset woltów. Gobo, kolor, pan, tilt, czyli wszystko tutaj mamy diodkę plusową. Tu mamy plus dwanaście woltów. Musimy znaleźć, gdzie jest plus pięć woltów. Myślę, że gdzieś tu spokojnie będzie. Zaraz będziemy szukać. Głowica podłączona do prądu. Sprawdzimy sobie teraz, gdzie jest masa. Tu widać, tu widać jest płytka dookoła zrobiona, więc tu będzie masa. Muszę znaleźć na którymś w tym złączu. Jest tutaj oznaczenie G, więc ground na pewno tu. I sprawdzić, czy na jedynce D M X-a tutaj o, czy tu będzie też masa. Więc sprawdzam teraz delikatnie. Trzeba uważać, żeby nie zewrzeć z inną linią. Uwaga. Jest, tutaj mamy masę. I tu na jedynce powinna być masa. Jest masa. Teraz poszukamy pięć woltów. Tu jest jakieś oznaczenie V. V jest oznaczenie tutaj O, więc tu powinno być pięć woltów. Ustawię sobie miernik. Dobra. Przykładam do masy. I do tego pierwszego. Ile mamy na mierniku? Na mierniku mamy dokładnie pięć woltów, więc to jest to, czego szukałem. W obrębie tego wlutuję tutaj kabelki i tu wlutuję kabelki z tego urządzenia D M X. I od tego zacznę, zanim zacznę wiercić dziurki w obudowie. Żeby było łatwiej, najlepiej odpiąć sobie tą płytkę przed lutowaniem. Tylko trzeba oczywiście zapamiętać, jak co było. Ten filmik w razie czego mi pomoże, jak co było. dwa T, dwa T. Nie ruszać. Zaraz będziemy lutować. No i już mamy przylutowane. Może nie jest to zbyt piękny lut, ale trzyma. Miernikiem sprawdziłem, miernikiem sobie sprawdziłem, czy nie ma przejścia między tymi pinami. Wygląda teraz tego. O. Tutaj pięknie przylutowały się. Tam troszkę więcej zabawy, ale jest, jest ok, przejścia nie ma. Przewodziki się trzymają. Teraz zmontujemy to wszystko razem do, Do kupy. Przed złożeniem jeszcze sobie delikatnie to podłączyłem. Sprawdziłem, czy nie ma żadnego zwarcia, czy wszystko jest ok. Wszystko jest ok, więc skręcam teraz. Jeszcze dla pewności, zanim przystąpię do przykręcania tej płytki, podłączyłem sobie to na króciutko. Tak, podłączyłem zasilanie. Tu jest zaadresowany czterdziesty dziewiąty adres. I sprawdzimy, czy to wszystko działa. Skoro świeci się, to nie ma sygnału yy, D M X-a, no bo nadajnik nie jest jeszcze włączony, ale,
Urzędnicy zaznaczają, że wchodzą do tej hali po raz pierwszy.
ale przełączamy sobie.
Nie
Wygląda na to, że wszystko będzie dobrze, więc za chwilę wiercimy dziurki w obudowie. Dziureczki mamy już odwiercone, wygląda do tego. Do tych małych dziureczek płytki wiertło trójka, wiertło piąteczka pod diodę i pod mikrostyk i wiertło bodajże szóstka yy, pod yy, gniazdo antenki. Przykleiłem sobie na taśmę dwustronną szablonik i od tego szabloniku elegancko odwierciłem. No proszę. Elegancko to wszystko do siebie pasuje. Jest mikrostyk, jest dioda. Tylko teraz, jak widać, tutaj jest to nierówne, więc trzeba zrobić jakieś yy, dystanse do tego. A dystanse zrobię sobie z takiej właśnie fajnej, najzwyklejszej małej rureczki. Zamontuję i pokażę, jak to wygląda. Ala dystanse wycięte. Teraz będą małe tryteczki. Zamontuję i pokażę, jak to wygląda. No i zamontowane. Na trytkach cały świat się trzyma. Wygląda to tak. Może nie jest jakoś tam idealnie super równo, ale krzywo też nie jest. Jest zamontowane tutaj na tych dystansach, o których mówiłem. Więc mamy przymontowane. Guziczek działa. Gniazdo antenki jest. Tu się wkręci antenkę. No to co? Teraz montujemy. Skręcamy naszą głowicę i będziemy sprawdzać, jak to działa. Zanim jednak to zamontuję, jeszcze trzeba to jakoś ładnie tutaj połapać, żeby się nie wkręciło w te trybiki. Bo jak się wkręci, to może zrobić się B. Ładnie tutaj połapane, pochowane te kabelki. Tutaj widać wszystko elegancko. Teraz dopiero to skręcę. No i zakończyliśmy już montaż całego urządzonka. Jest włączony teraz, proszę bardzo, adres czterdzieści dziewięć. Świeci się diodka, jest piękna antenka. Wygląda to tak. Tutaj mamy sterownik D M X-a. Wcześniej montowałem też taki samo, podobnej, no, pod, no podobnej, dokładnie taki sam, yy, taką samą płyteczkę. Jest tutaj o. Niestety na pomysł, żeby nagrać filmik, wpadłem dopiero przy głowie. Mamy tutaj kolor, wybieram sobie kolor nadawania, na przykład niebieski. Teraz tutaj w tym sterowniczku wybierzemy sobie również kolorek niebieski. Poczekamy, aż zacznie mrygać. O ile zacznie.
Przynajmniej powinien. Może najpierw tam niebieski, a teraz tutaj niebieski. O. I jest. I mryga tu. I miga sobie tutaj, czyli jest podłączony. I teraz na sterowniczku starym, lubię go. Nie trzeba żadnych komputerków, tylko sterownik D M X-a. Trudny w programowaniu, ale jak już się zaprogramuje, to fajnie chodzi. Wyłączamy sobie blackout i proszę bardzo, nasza główeczka jak pięknie śmiga. Bezprzewodowa. Zmienimy sobie program na przykład na światła białe. Nie, to są akurat stroboskopowe. Teraz białe. Pięknie połączona. Super działa. I tak muszę zrobić z wszystkimi urządzeniami D M X, żeby się nie bawić potem z kabelkami na, na imprezkach. Działa rewelacyjnie. Niebieski kolor na przykład, o.